Cześć! Witam Was bardzo serdecznie z pustego niestety w tej chwili FITOLOGY. Chciałam dla Was dzisiaj nagrać kilka ćwiczeń, kilka takich zadań na takim dysku sensomotorycznym, tak zwanym jeżu, który część z Was ma w domu, bo często jest polecany jako zamiennik piłki, żeby podłożyć go sobie do siedzenia na krzesło. Daje efekt niestabilnego podłoża, więc wiem, że część z Was ma go w domu. Użyjemy go sobie dzisiaj, zrobimy proste rzeczy, ale stojąc na dysku zobaczycie, że robi się to trochę inaczej, to ciało musi popracować trochę inaczej, nie potrzeba na to jakoś bardzo dużo przestrzeni, więc da się to wszystko zrobić w domu. Uważajcie oczywiście, będzie to niestabilne podłoże, w związku z czym możecie stracić równowagę po prostu. Nie robimy tego blisko mebli, a jeśli już, bardzo uważajcie, żeby się nie przewrócić. Zawsze jeśli będziecie tracić równowagę i wiecie już, że nie opanujecie sytuacji, po prostu zejdźcie na podłogę, zacznijcie jeszcze raz. Nie walczcie za wszelką cenę, szczególnie jeśli już czujecie, że naprawdę <laughs> nic z tego nie będzie. Zaczynamy jeszcze raz, robimy prostsze wersje, zanim przejdziemy do wersji trudniejszej. Wszystko mi jedno, czy będziecie ćwiczyć po takiej łysej stronie dysku, czy po tej z kolcami. Nie ma to dla mnie większego znaczenia, na której stronie sobie staniecie. Jeśli macie takie dyski w domu dwa, możecie użyć dwóch. Możecie stać jedną nogą na jednym dysku, drugą nogą na drugim dysku. Ja użyję jednego z myślą o tym, że część z Was ma w domu tylko jeden. Więc żebyście zobaczyli, że na jednym da się to zrobić. Łatwiej sobie przełożyć ćwiczenie na dwa dyski, niż potem z dwóch na jeden. Też się da, ale na wszelki wypadek zrobię tylko na jednym. Zapraszam! Dysk kładziemy na podłodze. Wchodzimy na niego obiema nogami. Jeśli macie dwa dyski, stajecie jedną nogą na jednym dysku, drugą nogą na drugim dysku. Fajnie, żeby one nie były równo napompowane, jeśli macie dwa, żeby jeden był napompowany bardziej, drugi trochę mniej, żeby nie było równo pod stopami. Jak będziecie mieć napompowane tak samo, też dobrze. Stoimy, staramy się utrzymać równowagę. Mamy aktywne nogi, aktywne uda, aktywne pośladki, aktywny brzuch. Staramy się wydłużyć do sufitu, rosnąć, nie spaść z dysku. Mam nadzieję, że ja też nie spadnę przy późniejszych ćwiczeniach. Różnie to na dysku bywa. Nie wolno się tutaj zdekoncentrować. Naprawdę musicie czuć ciało. To się wydaje wszystko proste, jak się patrzy na to z boku.
Jak trzymacie równowagę, stoicie na dysku, podnieście ręce do góry i opuśćcie ręce na dół. Możecie sobie podnosić ręce w jednym tempie, oddychać w innym, jeśli Wam jest tak wygodnie. Po prostu robić swój normalny wdech, swój normalny wydech i podnosić, opuszczać ręce. Możecie połączyć ruch z oddechem, opuścić ręce z wydechem, podnieść z wdechem i opuścić z wydechem. Jeśli lepiej Wam się oddycha w innym tempie, nie ma problemu. Pamiętajcie tylko, żeby nie robić żadnych ćwiczeń na bezdechu. Dokładamy wzrok, podnoszę ręce do góry, łączę nad głową, patrzę na nie i wracam głową do przodu, ręce opuszczam w dół. Można to zrobić z wydechem, a z wydechem do góry. Ręce opuszczamy do połowy, trzymujemy je mniej więcej równolegle do podłogi. Staramy się utrzymać równowagę, stoimy cały czas na dysku, moje nogi cały czas walczą, moje ciało cały czas walczy z dyskiem. Zginam nadgarstki tak, żeby palce były ustawione do sufitu i cały czas stojąc na dysku wysuwam ciało, górę ciała i rękę w jeden bok, wracam do środka, wysuwam ruch w drugą stronę, wracam do środka. Ręka, żebra idą w jedną stronę, wracam do środka, ręka, żebra w drugą stronę, wracam do środka. Jeszcze raz w jedną, do środka i jeszcze raz w drugą i do środka. Z wydechem opuszczam. Muszę zejść, zamienić sobie dysk na drugą stronę, bo na tej z kolcami stoję już szósty raz. I przepraszam, nie dam rady dłużej. Albo siódmy raz. Dobra. Stoimy na dysku. Wróciłam. Rozkładamy szeroko ręce. Stojąc cały czas na dysku. Robię wdech, będąc na środku. Z wydechem skręt tyle, ile dam radę w jedną stronę. Postarajcie się patrzeć za ruchem. Wracam z wydechem do środka. Z wydechem robię skręt w drugą stronę. To może być malutki skręt, ale nie spadnijcie z dysku. Staramy się, żeby wzrok i głowa szły za tylną ręką. Nie wstrzymujemy oddechu. Możecie robić malutko, możecie robić tylko dotąd, ale dołóżcie głowę. I w drugą stronę też możecie zrobić tylko tyle, ale dołóżcie głowę. Jeszcze po jednej.
Super. Opuszczamy ręce. Krążenia barkami do tyłu. Spadłam. Jeszcze raz. Do tyłu. Jeśli odczuwacie taką potrzebę, bo ciała trzeba słuchać i potrzebujecie porobić trochę krążeń do przodu, zróbcie. Natomiast jeśli pracujecie przy komputerze, dużo siedzicie przy biurku, przy laptopie, przy jakimkolwiek innym sprzęcie, gdzie jesteście pochyleni, zróbcie dużo krążeń do tyłu. Barki odciągamy mocno w tył i mocno w dół. Do przodu zwijamy się w kulkę, siedząc w pracy. Ok, dokładamy ręce. Robimy krążenia całymi rękami do przodu. Spróbujcie skrzyżować je z przodu i do tyłu. Ostrożne zmiany kierunków, stoicie na dysku. Cały czas staramy się nie spaść. No i super. Barki trochę rozruszane. Podnosimy obie ręce do góry, zatrzymujemy je w górze. Wyciągamy jedną, wyciągamy drugą. Za ręką rozciągamy cały bok. Raz prawą, raz lewą, tak żebyście poczuli, że się cały bok wyciąga od stopy do czubków palców. Wydłużamy całe ciało raz z jednej, raz z drugiej strony. Nie wstrzymujcie oddechu. Zróbcie porówno na obie strony. Opuszczamy ręce. Stoimy cały czas na dysku. Jak Wam się nie udało spać do tej pory, to super. Mam nadzieję, że dalej będzie też tak dobrze. Stoimy na dysku, albo na dwóch, jeśli macie dwa. Kolana staramy utrzymać się nad stopami. Pupę wysuwamy do tyłu i robimy przysiad. Możecie go zrobić tyle. I wracamy do góry. Jeszcze raz. Możecie zrobić tyle. Wracamy do góry. Jak dacie radę, schodzicie niżej i wróćcie do góry. Oczywiście, że robimy to w swoim tempie. Za każdym razem staramy się odzyskać równowagę, jeśli ją stracimy, żeby nie spaść tak jak ja przed chwilą. Próbowałam wam nagrać idealny film, kiedy nie spadam, ale się poddaję.
Dobra, robicie te przysiady, mam nadzieję. Następny, jaki zrobicie, zróbcie do połowy, do pół przysiadu, nawet jeśli jesteście w stanie zejść niżej. Zatrzymujemy pół przysiad. Zostajemy tu na 3, 4, 5 oddechów. Cały czas walczymy o równowagę. Nogi cały czas intensywnie pracują. Brzuch lekko wciągnięty. Się sam wciągnie, nie musicie go wciągać bardziej. Nie ma wyjścia. I wracamy do góry. Z wydechem schodzimy do pół przysiadu. Utrzymujemy równowagę. Oddychamy. Zostańcie sobie znowu na 3, 4, 5 oddechów. Ile Wam się uda, ile chcecie. I z wydechem wracamy do góry. No, odzyskujemy równowagę. I znowu pół przysiad. Zostajemy. Oddychamy. I wracamy do góry. No i super. Zejdźcie na chwilę z dysku, chyba że stoicie na dwóch, możecie na nich zostać. Wejdziemy na dysk jedną nogą. Staję najpierw na zgiętej nodze, przenoszę na nią ciężar, prostuję kolano, drugą nogę wysuwam do przodu, pomagają mi ręce ustawione w bok, możecie mieć je na biodrach, jeśli wam jest tak wygodniej. Na prawą, teraz zrobię na lewą. Najpierw staję na zgiętej, przenoszę ciężar, prostuję ją, aktywną nogę utrzymuję i drugą podnoszę do góry i utrzymuję równowagę. I schodzę. Możecie zrobić tak, że robicie tylko na jedną stronę, a potem tylko na drugą, albo robić sobie na zmianę, jak wolicie. Tak sobie zróbcie. Ja wolę na zmianę, będę robić na zmianę. Tą drugą nogę podnosimy dopiero wtedy, jak jesteście pewni, że trzymacie równowagę i że macie szansę ją utrzymać, jak oderwiecie nogę od podłogi. Zawsze możecie się ją asekurować z przodu, z tyłu, z boku. Gdzie Wam się ją uda bezpiecznie odstawić, tam ją odstawcie, jeśli tracicie równowagę. Dobra. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze po jednym razie. Oczywiście, że możecie robić mniej, więcej. Wiadomo, że jak spadacie, to prób będzie więcej. Zrobimy wersję dla dzieci. Stajemy jedną nogą na dysku. Na tej samej zasadzie. Podnosimy drugą do góry, klaszczemy pod nią, schodzimy z dysku. Na drugą nogę to samo. Stajemy na dysku, na aktywnej nodze, druga do przodu, klaszczemy, schodzimy z dysku. Jeszcze raz. Hop. I następne. Ekstra. Od razu lepsza zabawa.
Postarajcie się nie schylać, tylko podnieść wysoko nogę, tak żeby nie trzeba było pochylać tułowia do klaśnięcia pod nogą. Już się nogi pomyliły, już nie wiem, jak powiedziałam. Stańcie sobie, ja sobie przejdę z boku, bo tu mam matę i nie chciałabym się ślizgać. W domu oczywiście nie musicie zmieniać ustawienia. Stawiam jedną nogę na dysku, mniej więcej na środku, druga zostaje z tyłu. Ten pierwszy ruch jest po to, żeby zobaczyć, jaka odległość Wam będzie potrzebna. Czy potrzebny Wam będzie większy wykrok, czy nie. Ja już wiem, że mi będzie potrzebny większy, więc robię większy. Zginam przednie kolano, tylnym schodzę w dół, wracam do góry. Możecie zostać w tej pozycji, zrobić sobie parę powtórzeń w takim ustawieniu, a potem zamienić nogi. Znowu dobierzcie długość kroku, wcale nie musi być tak samo. Pamiętajcie o oddychaniu. Można robić ileś pod rząd na jedną nogę, ileś pod rząd na drugą nogę, albo zrobić bardziej dynamicznie. Zejść za każdym razem, wejść drugą nogą. Uważajcie na ten bujający się dysk, on naprawdę wytrąca z równowagi. Nie wstrzymujemy oddechu. Jeszcze ostatni. Róbcie tak, żeby było porówno na obie strony. Chyba że którąś stronę macie gorszą, to na tą więcej. Ok. Staliśmy przodem. Robiliśmy takie przysiady. Wchodzimy bokiem do boku na dysk. Przenosimy na tą nogę na dysku ciężar ciała. Rękę po tej samej stronie wyciągamy do góry, drugą nogę albo odrywamy po prostu, albo przenosimy do przodu. I wracamy na podłogę. Możecie robić w takiej wersji, możecie robić w takiej wersji. Jak dzieci też chcą, to robimy na czas. Kto dłużej wytrzyma, to kto zrobi ładniej. Druga noga. Albo ta wersja, Po prostu z oderwaną drugą nogą od podłogi. Najbardziej mi w tym ćwiczeniu zależy na tym, żebyście mieli wydłużoną całą stronę ciała, tą, na której stoicie. Jeśli stoicie na lewej nodze, lewa strona ciała wydłużona, wyciągnięta do sufitu. No i trzymamy równowagę, nie spadamy z dysku. Jeszcze jeden. Super. Były przysiady na dysku. To teraz zrobimy, nie wiem, którą stroną stanąć, ale najwyżej zrobię dwa razy, stanę za chwilę jeszcze raz w drugą stronę odwrócone. Staję jedną nogą na dysku i tu nam jest potrzebny jeden dysk, nawet jak macie dwa. Stajemy na jednym, wybieramy sobie jeden. Będziemy oczywiście robić przysiady, dawno nie było. Łapię równowagę, stoję na aktywnej nodze, drugą wysuwam do przodu, wysoko, tak jakbym wchodziła na wysoki murek. Trzymam równowagę. Najpierw sprawdźcie, czy jesteście w stanie utrzymać równowagę w tej pozycji. Jak nie, to najpierw walczymy o pozycję. Można wysunąć ręce do boku. Tak najłatwiej złapać równowagę. Możecie mieć oczywiście na biodrach. Najpierw postarajcie się tak chwilę postać. Na jednej nodze, potem na drugiej. Jeśli Wam się noga zmęczyła, ta na której stoicie, zejdźcie na chwilę z dysku, rozluźnijcie nogi. Spróbujcie na drugą złapać równowagę. Staję na aktywnej nodze, napięte mięśnie ud, uda właściwie. Druga noga do góry, do przodu. Unoszę kolano tak jakbym na wysoki murek wchodziła albo na stołek. Ręce albo na biodrach, albo rozłożone do boku. Trzymam równowagę. Nie spadam z dysku. Chwila dekoncentracji i jesteście naprawdę na podłodze. Czasami przy ćwiczeniach na dysku wydaje się, że ćwiczenie jest banalne. Super Wam idzie. Po czym pomyślicie o tym, co tu dzisiaj zrobić na obiad i jesteście na podłodze. Dobra. To jak równowagę mamy, to idziemy dalej. Jak nie mamy, to ćwiczymy równowagę. Wchodzę na dysk, na jedną nogę, schodzę do przysiadu, wracam do góry. Możecie zejść z dysku, możecie zrobić kilka pod rząd. Na drugą nogę oczywiście tak samo. Staję na dysku, łapię równowagę. Łapię równowagę na jednej nodze. Właśnie. Pomyślałam o obiedzie.
Schodzę do przysiadu, wracam do góry. Nie wchodźcie do tych przysiadów bardzo nisko. Tutaj kolano decyduje, jak daleko możecie zejść. Jeśli zaczyna Wam latać, w ogóle tej nogi nie jesteście w stanie utrzymać, nie schodźcie niżej, to nie ma sensu. Kolano ma być stabilne, ono ma się tylko zgiąć i wyprostować. Jakieś dodatkowe ruchy mogą być minimalne. Jeśli kolana na dyskach zaczynają Wam latać, jesteście za nisko, robicie za dużo. Postarajcie się zrobić mniej, albo nie schodzić do tak niskiej pozycji. Ok. Mamy to. Na stojąco chyba tyle na dzisiaj. Natomiast możemy na tym dysku jeszcze usiąść. Widać mnie bokiem, widać mnie w lustrze, dobrze. Siedzę sobie na dysku. Musicie złapać równowagę. Trzymajcie ręce na podłodze, ale nie spadajcie na nie mocno ciężarem ciała. Ja trzymam ręce na palcach, na opuszkach tylko, tak żeby tylko mieć kolejne punkty podparcia, ale nie obciążam rąk. Unoszę nogi. Jeśli dla kogoś to już wystarczy, to zostaję z uniesionymi nogami. Jeśli dacie radę, odrywacie jedną rękę, odrywacie drugą rękę. Postarajcie się utrzymać równowagę. No i tu można zrobić kto dłużej. Lądujemy bezpiecznie. Postarajcie się nie przewrócić, nie spaść do tyłu za głowę. Upewnijcie się, że nie ma tam żadnych twardych krawędzi, które ewentualnie moglibyście przyłożyć, jeśli jednak tą równowagę bardzo stracicie. Pierwszy jest oczywiście taki trochę na czuja, bo może się okazać, że trzeba się o milimetr przesunąć w którąś stronę i będzie Wam łatwiej. Dobra, dzieciaki się nudzą. Klaszczemy raz pod jedną, raz pod drugą nogą. Raz pod jedną. O! Prawie się udało. Okay. Możemy porobić na takim dysku ćwiczenia w klęku. Jeśli macie dwa, to użyjcie dwóch. Ja sobie przyniosę drugi. Mam dwa. Jeśli macie dwa, możecie użyć dwóch. Kolanami klęknąć na jednym, nogi oprzeć na drugim, podnieść stopy z nad podłogi i starać się utrzymać równowagę. W ten sposób.
Jeśli macie tylko jeden, zmieniamy sobie. Raz ustawiamy pod kolanami, tu żeby sobie trochę utrudnić, podrywamy raz jedną rękę, raz drugą rękę. Oczywiście w tamtej wersji też możecie robić z odrywaniem rąk. Raz pod ręce. Tu jest mega łatwo, dlatego podnosimy jedną nogę, odstawiamy, podnosimy drugą nogę, odstawiamy. Jeśli w oparciu na rękach nie jesteście w stanie wytrzymać przez ból nadgarstków, oprzyjcie się na przedramionach. Można spleść ręce w koszyczek. Podnoszę jedną, podnoszę drugą. Zróbcie tyle powtórzeń, ile chcecie. Jeśli macie dwa dyski, możecie zrobić tak, ustawić je po skosie. Jeden dysk pod jednym kolanem, drugi dysk pod przeciwną ręką. I teraz te, które mi zostały na podłodze, prostuję. Ja trochę oszukuję, ale utrzymam się stopą podłoża. Staram się nie oszukiwać. O, okej, dobra. Udało mi się. I oczywiście zamieniamy pod drugą nogę, pod drugą rękę. Pierwsze robię z oszustwa, potem spróbuję. No i super. Co sobie wymyślicie na tych dyskach? Wszystko będzie fajne i dobre. Musi być tylko bezpiecznie. Uważajcie na to, żeby mieć przestrzeń dookoła. Kładę sobie dysk pod kością krzyżową, właściwie pod końcem kręgosłupa. Kładę się na podłogę. To ćwiczenie możecie zrobić też na małej piłce. Unosimy jedno kolano, unosimy drugie kolano. Staramy się utrzymać równowagę. Na dysku jest łatwiej niż na piłce. Jak macie małą gumową piłkę, to proponuję na piłce takiej pilatesowej. Prostujemy jedną nogę, drugą zostawiamy zgiętą. Wracamy do ustawienia i prostuję drugą nogę. Wracam do zgięcia. Raz jedną, raz drugą. Tak, żeby było porówno na obie strony.
Otwieram biodra, zamykam. Otwieram, zamykam. Otwieram, zamykam, otwieram, zamykam. Możecie z uniesionymi nogami dołożyć ruch rąk. Podnieść je do góry, rozłożyć szeroko na boki. Podnieść do góry, rozłożyć szeroko na boki. Podnieść do sufitu i szeroko na boki. Możecie podnieść ręce za głowę, opuścić wzdłuż ciała. Fajnie to robić z oddechem, czyli tak długo jak robię wydech, tak długo moje ręce wędrują w dół, tak długo jak robię wdech, tak długo moje ręce wędrują w górę. Przypilnujcie, żeby wydech był dłuższy. Ułóżcie sobie ręce wygodnie, uda już bolą. Robimy rowerek. Pracują i biodra, i kolana, i stopy. Jedziemy do tyłu i też pracują biodra, kolana i stopy. Odstawiamy jedną nogę, odstawiamy drugą nogę, podnosimy wysoko do góry pupę, wyciągamy dysk, opuszczamy biodra na podłogę i można już legalnie poleżeć.